Dzień dobry. Witam Was ponownie na budowie tunelu średnicowego. Tym razem, jak poznajecie, znajdujemy się na odcinku przystanek Polesie. Widzę, że otwory techniczne powoli zaczynają znikać. Te, które nie są już potrzebne. Zejdziemy na dół, zobaczymy, jaki jest postęp prac po miesiącu. Widzę, powstają schody na poziomie -1.
Tu jest ten otwór, który pokazywałem i mówiłem, że jest zakryty, techniczny. Poziom -1. Wyszalowane schody. Nade mną taki poziom -1,5. Tu chyba będzie wyjście w kierunku manufaktury. Tak mi się wydaje. Już po drugiej stronie ulicy Ogrodowej, czyli po stronie marketu. Dobra. Przejdę się na -1 w kierunku ściany południowej przystanku. Zobaczymy, w jakim stopniu zaawansowane są prace przy klatkach schodowych i przy schodach. Widzimy żuraw, Sonebogena.
Szyb windowy prawdopodobnie. Na pewno. Też wyszalowane schody, jak widzicie. Tu widzę, jakaś ściana powstała. Słychać pracujący wentylator, który podaje powietrze do TBM Katarzyny. Niestety TBM Katarzyna nadal stoi.
I nie mam żadnych informacji jak na razie, kiedy jest zaplanowany ruch TBM i wwiercenie się w przygotowany na ulicy 1 Maja blok jetowy, aby wykonać pracę przy tarczy skrawającej i powymieniać zużyte narzędzia. Widzicie na dole poziom peronów oraz nieckę, w której będzie podtorze oraz tory. No, zejdziemy na chwilę na -3. Prawdopodobnie to są postumenty, na których będą ruchome schody. Spróbuję się czegoś dowiedzieć od wykonawcy. Dam znać w komentarzu. Zatrzymany taśmociąg. Wszyscy czekamy, wszyscy czekamy, żeby zobaczyć na nim urobek. Dobrze. Schodzimy na poziom peronu. Peron zachodni w kierunku dworca Łódź Fabryczna.
O, widzę, że w międzyczasie jakieś prace konserwacyjne trwają. Odświeżanie sprzętu. Niewiele się dzieje, bo wszedłem po pracy. Trafiłem akurat na przerwę obiadową. Pracownicy są w pomieszczeniach socjalnych na górze i spożywają obiad. W sumie to dobrze, bo nie muszę wyłączać kamery. Nie wszyscy chcą, żeby ich pokazywać. Tak to wygląda. Tu widzę, że też drugi MSV jest odświeżony. Tu mamy już schody wylane betonem. O, kolejny otwór widzę, że jest zabezpieczony i będzie również zamknięty. Ale tu, już wiem, co się stało. Tu otwór techniczny był znacznie większy. Został przerobiony. Została tak naprawdę na górze wykonana czerpnia z wentylatorem. Tak to w tej chwili wygląda. Troszeczkę inaczej niż było poprzednio.
Na ostatnim filmie, nie, przepraszam, na przedostatnim filmie z komory Aleja Włókniarzy przyciągnąłem Was tutaj do tego miejsca. Doszliśmy wykonanym już tunelem. Pozostałości po wykopie szczelinowym. Słup, który miał <laughs> swoją nazwę, nawet fajnie go nazwaliście, Gruba Berta bodajże, został skuty, no i wygląda tak, jak wygląda w tej chwili. Narzędzia. Tu już kołowaliśmy. Widzę, że nic się nie zmieniło.
Oczami wyobraźni widzę wykończony już obiekt z jeżdżącymi pociągami. Weszliśmy z poziomu -3 na poziom -1. Nie, przepraszam, -2. O, można już zginąć, powiem wam, w tych zakamarkach. Byliśmy tam. Weszliśmy na -2. Jest trochę tych schodów. Dobrze. Idę na -1.
Dobrze, słuchajcie, na dziś wystarczy. Zobaczyliśmy, co się dzieje na przystanku Polesie. Kończymy ten materiał wśród tubingów. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, za poświęcony czas. Osobom, które wsparły, wspierają kanał. Serdeczne podziękowania za ich pomoc. No cóż, jeszcze raz dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam Was serdecznie.